Hej, w kolejnym odcinku z Robloxa. Dziś gramy w wyspy. Coś takiego.
Dawno nie graliśmy, kiedyś graliśmy.
Ty dawno nie grałeś.
Jeszcze No, w sumie to ja.
Dobra, gdzie jesteś?
Biegnę do siebie i tam.
Hubert, ty zginiesz! <laughs> Jak mi zginął?
Nie zginę. Nie, spokojnie, nigdy nie zginę.
Zginiesz. Właściwie po tej rundzie. Znaczy, kiedy się pojawi teren, dostanę woda, bo tak. Czemu ja musiałam użyć niewidzialności?
Gdzie ty jesteś?
Ała, umarłem!
Gdzie ty jesteś?
Umarłem.
Gdzieś tu.
Ja umarłem.
Jesteś tu i tu. Nie, tu jesteś. Gdzie dotykałem.
Miecz! Co? What the hell? Te co używa miecz jakichś butów bezużytecznych, żeby się przedostać. Minus 5 IQ. Gear. Gravity. Speed boots. Okej. Okay. Teleporter! Uhu! Co? Trafiłem na wyspę z syną, która ma miecz. Bardzo fair. Serio! Jestem, wyszłem z wyspy i od razu dostałem. Meteorytem od razu. Jaki niefart! Ja nie żyję już dawno. A ty żyjesz w ogóle?
Tak, syj.
Jak? Mnie meteoryt zabił, wie dlaczego?
No.
Bo jakaś babka mnie goniła i nagle meteoryt na mnie spadł.
Jak to zostałem wszystkich podłów, prawie bym spadł.
Czemu oni są tutaj we czwórkę i nic się nic nie dzieje, a ja byłam jedynka i od razu zdechłem. Że w dwójkę.
Nie wiem, jak w ogóle. No to i stało, na pewno obsesyję. Jestem bezpieczny. No właśnie, nie, te piłki. Chciałam je popchnąć.
Czemu ona przeżyła bez tego? What the heck?
Chyba nie ma kabarenka, chciałam do syna.
Okej, ja czemu ja mam takie głupie rzeczy założone? Inwentory.
Hej, Wojtek. Dostałem się w syna, to wszystko Dobra. Portal. Prosisz czy nie prosisz?
Aha.
Na pewno się śmierć. A, znów byłem. Wejdę do portalu się do portalu.
No widziałem. I died. I will box no. Albo użyję tokena i będzie trwało równo 5 lat, bo będę używali tylko tokeny.
Znów portal. A.
Czemu? Co?
Bo mam jest, nie im patrzeć.
O.
Tak. On już tylko
No, kolejna osoba użyła tokena. I kolejna, i kolejna! Więc używają tokeny.
ten nie.
Trzy osoby użyły tokeny. Wow.
<clears throat> Ten się jakoś umarł.
<laughs>
To tam nie zajadłem. <laughs> Jak ona przesyła? We trójkę przesyli osości! <laughs> To zostaje. Pójdę od nich, idę tam. Nie wiem, co przesyję. Przesyję. Ty, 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 ty. <clears throat> To ja to będę
Teleport! Używaj teleportu! O fuck.
Użyłem i mnie wzięło.
Od razu cię wzięło.
Tak, od razu, kiedy byłem na innej wyspie.
Dwa osoby dostały ziemniaki.
I tak mnie wzięło.
Dwa osoby.
Ale jak to się stało, że ja użyłem teleportu i mnie tepnęło gdzieś indziej, ale tornado mnie znów wzięło, kiedy byłem dalej. I tak mnie wzięło, i tak, rozumiesz? I tak mnie wzięło. I byłem na innej wyspie.
5 osób i 4 wyspy. O, teraz będzie mniej osób na pewno. Wszyscy zginęli! To byli ze tornado. Wszyscy zginęli przez tornado.
Jak to się żyje? On był tam w fosie. Tam, jeden tam psył, kiedy był w fosie, tak ten jest na wyspie. Ten czarny chłopak jeden, który
No wiem. Trzy osoby zostały i trzy wyspy.
nie umarł. Jak on nie umarł ten czarny? Przecież on był w fosie.
Właśnie nie wiem. O, kolejny tornado. A.
Czyli tego nie było. Dwa wyspy, trzy ludzie. Trzy osoby inaczej. No bo tylko mogą się po pole.
Dobra, dobra.
Dobra. Może się uda. Co? On hakuje, patrz.
To się wyrzucić.
Oczytuje tamten. No nie. Mamy hakera na serwie.
Ja to wyrzuciłem. Idziemy na inny serwer?
Ale nie, daj rudę zagrać. Zachodzisz się do rudy, zagrać jeszcze na tym starym biurze.
Dobra, no to potem pójdziemy na inny serwer. Może zrobimy jeszcze jeden odcinek. Bo fajnie się gra. Nie?
No ale zginąłem jako pierwszy, to nie wiem, żeby tak powiedzieć, ale okej. Ten taki czarny cheatuje, wiem o tym.
To czarny chłopak.
Jesteśmy razem.
Tam jest, tam.
Ha!
Z taką, tam jest dziewczyną, zobacz, taką żółtą dziewczyną. On ma tam lód.
Ej, on wyszedł z gry! Uff.
Tak!
Jej, wszyscy są szczęśliwi.
Albo się tepnął. Może też tak przyjść.
Nie no, nie użył teleportu, patrz, nigdzie go nie ma.
Wiem, ale są chyba takie do teleportacji.
Ale go nigdzie nie ma. Tutaj, ale ani tutaj. Tam nie ma, tylko zginęli.
Może poza mapę się tepnął? Może kogoś?
Ale i tak nie ma go tutaj. Bo to smutne.
To jest to ślepa. To umarł, to już nie umarł.
Najlepiej myśleć dalej wulkanu.
I
Dobra. Jestem na rogu mapy.
idę.
Co?
Co? Help muszę użyć, bo inaczej bym już umarł. A usłyszałem Sysia.
Ja nie użyłem, ale żyję.
I przysyłem. A ja użyłem.
Mówię dwa razy, albo trzy uderzyła.
A mnie uderzyło 10 razy już.
Nie!
Ulecz się.
O Boże.
Już, potrafię.
Ja mam 0 AP.
Ja musiałem dwa razy użyć Sysia, żebym miał całe. Kup sobie Sysia za pieniądze. I usuń, by się uleczysz.
A i tak ich zdechłem. Nie chcę marnować. Bo i tak zaraz zginę przez tornado.
Ja tutaj się prawie tornado, kiedy ja zabiję.
Dogi, nie! O, przeżył.
Się to nie wiem.
To ci, co byli tam w więzieniu wszyscy.
To szczęśliwa wyspa, gdzie to idziesz? Czeka szczęśliwej wyspy. Ja będę tutaj stał, <laughs> na pewno i nie umrę.
Ha, taka szczęśliwa wyspa! Jak mówiłeś.
No, ja dalej żyję.
Bardzo szczęśliwa wyspa. Ja uciekałem od wulkanu.
Bardzo szczęśliwa wyspa. Nic mi się nawet nie stało.
Dobra, nic się nie stało na tej wyspie. Albo bliskiej, tylko tam stało.
A może zrobiła... Ej, może to było złe. Tam trzeba było skakać, to jest szkło, no bo tam to się kręciło, trzeba było skakać, to jest jeszcze szkło. To właśnie nie można skakać na szkle. A musieliśmy. Nie, nie zdążę, nie zdążę, ej, to spać.
Za dużo osób jest na jednej wyspie. Wszyscy zginą. Albo jednak nie? How?
Tam przed chwilą byliśmy, się pojawił portal.
O nie! Tamta osoba dostała kosę i zginęła. Nie osób mniej szczęścia. Dobra, używam teleporta.
No też żyję. Zapinam się tego samego, to nie.
Ej, ja jestem w tym samym miejscu, gdzie nogi. Co to znak?
O, jestem na swoim środku, ja jestem.
O, fuck, Hubert, to jest wulkan.
No jak umarłem? Coś skoczyłem.
Nie. O, blisko. Nie, cheater znów wrócił w ogóle.
No właśnie mówiłem, że on gdzieś tutaj dalej jest, pewnie gdzieś, bo się tepnął gdzieś indziej.
On jest nieśmiertelny. Deadlol.
No to nie musi skakać. No tam nie skakał.
Tak! Zginął! <laughs> Haha.
<laughs> A może się tepnął poza mapę.
Hihi.
Albo że on tutaj gdzieś jest za chwilę i on tam się tepnie, bo może on może się tepać.
Albo, że po prostu ma nieskończoność tokenów, ale zaraz nie będzie miał. Bo zaraz chyba już nawet się nie dotepać już.
Tyn, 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 tyn.
O nie, klatka. Jeśli liny są za... Nie, bo nie da się po prostu dostać. Jest! Nogi mnie uratował! Widziałeś to? O fuck, czemu ja tą wyspę musiałam wybrać? A, i tak nogi poszedł. Tamto ci wszystko osoba zostało. Nie! Oj, oj, oj. O, przeżyła. Ale ona ma farta. Zostaje wszystko, ale i tak żyje.
Tylko było sobie przeżył, ale chyba Za późno skoczyłem. Jakiś to jest Adrian. O, chyba jakiś inny.
O nie, dobrze został to, a oni zostali ziemniaka.
Tak, to jest jakiś inny Adrian, który wygląda jak jakiś gówno. Ten inny. Jestem prawdziwy. Nie, przynajmniej ja go nie znam. Adrian 2, 3, 3, 7, 7, 5. Nie znam.
O fuck. O! Co jest? Dwa wyspy, cztery osoby. O, dobra. Czemu byłem czwarty najgorzej? Czemu mnie niby najgorzej poszło?
Ja też byłem.
A tej najlepiej.
Ja byłem czwarty, czwarty.
Jej! Zostałem jeden token, bo za 176 level. Jeden token, jeden teleport i skrzynkę, którą nie wiem, jak otwierać.
Skrzynka?
Mm?
Ja też nie pamiętam, jak się otwiera skrzynkę.
Nie, bo nie usunęli opcji otwierania. Nie, nie ma w tej grze. A niby jest.
Gdzie jesteś, Wojtek? Oj, się widzę. Twoje księgi się zakryły.
O, ci od razu zostali.
Obok się tornado. A to widzę. Jeden umarł. Bo ja się widzę. Widzę się.
Okej, to mi zastąpiło za inwentory.
Jak na to...
Co tutaj miałem? A! Spadochron. W sumie speedbootsy mogą się...
Jestem.
Dobra, spadochron. Dobra.
No, na to, na to.
O, siema.
Ja się w ogóle nie widzicie tak. Hej. Tam byłem. Tam druga wyspa, tam gdzie są trzy osoby. I teraz ja zacznę. Ja potem sobie się patrzę w górę, nie was mogę spać. Jak ja sobie spadłem? To sobie nas nie popychał, bo jak uważać, bo się nie popchnął.
Aha, chciał się zabić.
Nie.
Teleport. To jest... Okej, again.
Co mnie tepnęło? Znowu do teleportu. I się.
Jakiś Adrian randomowy został. Piłą. Bo chyba go teleportował. Oj, oj, oj.
Co się stało? Nie zauważyłem.
Co? Jak?
Że ja wskoczyłem, kiedy jeszcze było wody, wtedy była jedna sekunda i wyskoczyłem i umarłem, kiedy jeszcze było.
Ale wiesz, i tak byś zginął, bo właśnie na tej wyspie, gdzie było twoje ciało, akurat tam się pojawiło tornado. Wiesz o tym?
No wiem, że to wisiało. A potem.
To i tak była szansa, że byś zginął.
No, a ty mógł to przeżyć.
Uuu. Uuu.
Tylko gra mnie tam nie lubi. Jakby ktoś pytał.
Uuu.
Gra mnie nie lubi, właśnie dlatego.
Uhu.
No to jeszcze nie, mnie nie lubi.
Uuu.
Klau, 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 psy, psy, pato, r, r, o, on, hiri, hi, hi, hi.
Chodź.
Tyn, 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 tyn,
Co? Za co mnie zabiło? Widziałeś to? Nic mnie nie dotknęło i zginąłem.
tyn, tyn, tyn. To jak mnie woda.
No ale mnie nawet woda nie dotknęła. Ja się teleportowałem teleportem i zginąłem za nic. Jezu.
Tak jak ja, bo ja się tepnąłem też na wyspę, jak się umarłem. Mogłem się tak nie tepać teleportem.
Brawka tego cheatera.
Tak. Tylko musimy wyjść z tego serwera.
Zbiego nie ma na serwie już, bo wyszedł, ale co z tego?
Ale zostawił, bo sobie trop, którym każdemu przez kasa. Ten trop to jak na bronie w Fortnite. Pułapka to jest. Pułapka, żeby każdego zabić. Jakby mówi, chcę tam 100 Robux, a to jest pułapka, żeby zabrać konto. Tego nie jest free Robux, tylko daj swoje konto. O to ty podaj swoje konto, kiedy chcesz, żebym się podał, o to ty podaj moje. Ja podaję swoje konto i ty zostamujesz, żebym miał siebie spamować.
Top Survivor.
No i tak jak mi się trochę nusi. Kolejny odcinek z jakiejś dziwnej gry. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Jesteś Wojtek.
Dziś.
Mów mi, bo się zabiję. Twój nick jest najdłuższy z całej... Z wszystkich ludzi, którzy tutaj byli.
Nie, bo ja.
Najdłuższy. Piszę się.
Ile trwa odcinek? Dobra, mogę skończyć odcinek. Patrz następnego odcinka.